Buju. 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 Ale fajnie. Buju. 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 Do nieba! O! Hej! Buju. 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 Do nieba! Jeszcze raz, mamusia. O! O! Hurray! Ale fajnie. No, dzisiaj jest taka piękna, Kubuś, pogoda. Jest tak cieplutko, że możemy jeszcze sobie po trawce pobiegać troszeczkę, wiesz? No. Buju, buju. Pobujać jeszcze, czy już Kubuś chce zejść? Chcesz zejść już? Okej. To odpinamy. No. Hej, super. Kubuś, ale tutaj będzie bagienko. Synek. Oj. Widzisz, tutaj jest bagno. No już tutaj możesz biegać, ale tam jest wielka kałuża. No już tutaj jest trawa mokra. Widzisz? Oho, ho. Nie był dobry pomysł, Kubuś, wiesz? Tu jest mokro, Kubuś. Chodź. O!